Cześć. Witam na dzisiejszej lekcji. Tematem naszej dzisiejszej lekcji jest macierz priorytetów. Dowiecie się, co to jest macierz, do czego służy, jak jej poprawnie używać, jak Wam może pomóc w rozwiązywaniu różnych problemów, które spotkacie się tutaj podczas szkoleń, ale nie tylko. Co powie ryba? Znacie diagram Ishikawy? Jeżeli nie, to pokrótce Wam przypomnę tutaj oraz przekażę takie najistotniejsze informacje oraz powiązania między właśnie diagramem Ishikawy oraz matrycą priorytetów. Może zacznijmy od przykładów, będzie łatwiej Wam zrozumieć, na czym to polega. Wyobraźcie sobie, to jest przykład autentyczny. Technikum elektroniczne, zajęcia z laboratorium. Taki temat zajęć był tutaj obrany. No i tematem, można powiedzieć, tych zajęć był badanie poboru mocy telewizora. Więc uczniowie sprawdzają właśnie, jak zachowuje się tutaj monitorek, ten telewizor, badają go. No i jaki był problem? Jaki był problem? Problem, niepoprawny wynik badania, zbyt duże odchylenie wyniku końcowego od założeń początkowych. Jak rozwiązać ten problem i jaki miał wpływ? No wpływ na wykonanie tego ćwiczenia. Duży problem spowodował, że uczeń nie zaliczył laboratorium, musiał go powtórzyć. No i jakby nie było, jest to problem dla nas, dla Was, dla każdego, który się może zdarzyć z taką sytuacją. Ale przejdźmy dalej. Diagram Ishikawy. Zwykła rybka, która sobie pływa bez ości. Macie taką rybę, którą możecie nakreślić na flipcharcie lub ewentualnie wydrukować sobie, użyć tableta, cokolwiek macie pod ręką. Ja posługuję się głównie papierem i ołówkiem, najprostsza, najszybsza rzecz, ale przede wszystkim musicie opisać problem. Opisać problem, niepoprawny wynik badania, duże odchylenie w wyniku końcowego założeń początkowych, to jest właśnie ten główny nasz problem, który wcześniej wspomniałem. No i pamiętajcie, że każdy z Was, który tutaj pracuje przy rozwiązaniu tego problemu, ma mnóstwo pomysłów. Każdy z Was może wygenerować masę pomysłów i przyczyn, dlaczego ten problem powstał. Dlaczego ten problem powstał, więc pamiętajcie, nie ma, jedna zasada, nie ma głupich pomysłów, nie ma głupich idei. Piszecie wszystko, co Wam, można powiedzieć, do głowy przyjdzie, nawet te abstrakcyjne są również ważne.
Ale przejdźmy dalej do konkretów. Słuchajcie, no mamy tutaj ucznia. Uczeń, jak narysowaliśmy wcześniej na tej rybce, jakie mogły być przyczyny tutaj wychodzące na przykład załóżmy od ucznia, nie przeczytał badania, nie przeczytał poprzedniego zadania z laboratorium, ok, nie przygotował się do lekcji, źle podpiął przewody i tak dalej, i tak dalej. Dość dużo tych punktów. No jak również rodzic mógł mieć wpływ, no mógł mieć wpływ. Nie zapytał ucznia, czy przygotował się do szkoły wcześniej, nie zapytał, co jutro w szkole, więc możecie ewentualnie takie przyczyny, potencjalne przyczyny tutaj wrzucić. Kolejnym nauczyciel, no mogło tak, nie przekazał zadania, nie wytłumaczył, nie wie co wytłumaczyć, na przykład nauczyciel był w zastępstwie, może się tak też zdarzyć, nie sprawdził układu pomiarowego przed uruchomieniem, czy wszystko jest dobrze podpięte. Więc to są takie przyczyny, które się zdarzają. Jak i również otoczenie. No, mogło być za głośno, za dużo osób w grupie, mogliśmy się nie skupić na tym zadaniu. Jak i również metody pracy, nie było wyjaśnień do przebiegu zajęć poprawnych, na przykład w dokumentacji, którą tam dostaliście. Objaśnienia były niejasne na przykład dla Was, były, można powiedzieć, za bardzo związane gdzieś tam z pracami inżynieryjnymi na studiach, a nie dostosowane tutaj do poziomu. Może się zdarzyć. Mogło być niesprawne urządzenie pomiarowe, za krótki czas zajęć, można też zbyt szybka realizacja zajęć, brak przystanków. Chodziło na przykład taki problem może się zdarzyć, że nauczyciel przeskakuje pewne elementy lub prowadzący zajęcia po to, żeby przyspieszyć zadania. Dlaczego? Na razie to nie wnikamy. No, mogło być stare urządzenie pomiarowe, nie wykonano przeglądu urządzeń w terminie i te przeglądy okazało się, że urządzenie było niesprawne. To są takie potencjalne przyczyny. Natomiast co dalej dotyczące właśnie tej naszej tutaj rybki. Na diagramie musicie po prostu przydzielić za pomocą burzy mózgów, które te zadania, które mieliście, te przyczyny tego, potencjalne przyczyny tego problemu, przydzielacie właśnie do określonych tutaj podmiotów, które mogą mieć wpływ na nasze wyniki laboratorium. Kolejnym elementem to jest ponumerowanie tych przyczyn. Numerujecie jeden za drugim, który, tak jak Wam wyszło tutaj na schemacie diagramu Ishikawy, tak żeby każda karteczka, która tam się przedstawia, ten był ponumerowany. Jest to z jednej strony wygodne w późniejszym tutaj priorytetyzowaniu właśnie tych przyczyn.
No ale przejdźmy dalej. Macie już ponumerowane tutaj te wszystkie potencjalne przyczyny i co należy dalej zrobić. Kolejnym krokiem będzie przydzielenie, ustalenie priorytetów tych potencjalnych przyczyn do naszej matrycy. Ale jak jest zbudowana nasza matryca? Matryca zbudowana jest z 9 pól, w które do każdego pola będziecie wrzucać właśnie te potencjalne wasze przyczyny. Ale zanim to nastąpi, chciałbym Wam pokrótce wyjaśnić, jak to robić i jak posługiwać się tą matrycą. Matryca jest zbudowana w ten sposób, że na osi X macie określony wpływ na planowany cel. Czy ten wpływ tej potencjalnej przyczyny na wyeliminowanie tego naszego problemu jest niski, średni lub wysoki. To możecie za pomocą burzy mózgów tutaj określić, jak i również na osi Y macie określone łatwość eliminacji tej przyczyny, czy to ona jest niska, średnia lub wysoka. Przede wszystkim, które przyczyny z tej rybiej ości łatwo jest usunąć, można powiedzieć, czy w zespole, szybko, tanio, to już Wy możecie określić, bardziej podejdźcie do tego intuicyjnie, które trudno, to również powinny się znaleźć tutaj, jak widzicie, w kwadracie numer 9. Przede wszystkim interesuje nas na przykład nasz cel, który chcemy osiągnąć, to jest, chcemy wyeliminować tą przyczynę tego naszego problemu bardzo, bardzo łatwo i żeby po prostu ta przyczyna miała jak największy wpływ właśnie na tą eliminację tej naszego tutaj problemu. Wracając do naszego przykładu, ponumerowaliście sobie tutaj te potencjalne przyczyny, no i należy je przydzielić do odpowiednich kwadratów, od odpowiednich pól, które tutaj macie. No i tak dla przykładu podałem, które potencjalne przyczyny, które określaliście wcześniej z tej listy, będą miały tutaj bardzo duży wpływ i będzie można było je w bardzo łatwy sposób wyeliminować. Załóżmy, że to będzie punkt 20, 16, 13 tutaj z naszej listy. Jeżeli by się okazało, że w polu 1 nie macie nic do wybrania, przechodzicie do kolejnego numeru, numer 2. Jeżeli by się w dwójce nie okazało, że też tam nie macie, do numeru 3 i tak po kolei można eliminować potencjalne wszystkie przyczyny, natomiast Chciałbym, żebyście się tutaj skupili głównie na tym, co będzie miało dla Was największą wartość dodaną, tak zwaną przyczyny, potencjalne przyczyny tego problemu. Jeżeli je wyeliminujemy, to będą miały bardzo wysoki wpływ na wyeliminowanie tego problemu i będą łatwe do eliminacji. Czyli przechodzimy tutaj do, można powiedzieć, skrzyżowania, gdzie wpływ na planowany cel będzie wysoki oraz łatwość eliminacji będzie wysoka, czyli zajmujemy się kwadratem numer 1. Kolejnym etapem po wybraniu tutaj tych potencjalnych przyczyn mających wpływ na dany problem, zajmujemy się ich eliminacją. Możecie sobie do tego użyć zwykłej kartki, tabelki, gdzie będziecie mieć opisaną przyczynę i opisane schemat działania, jak należy wyeliminować ten problem. Może być przypisana osoba lub osoby do pewnych działań, czyli planujecie eliminację, można powiedzieć, tych potencjalnych przyczyn w czasie. Przykład drugi, który chciałem tutaj zaprezentować, często się zdarza, często możecie się też z nim spotkać. Wyobraźcie sobie, że jesteście w budynku liceum. Budynek jest stary, wybudowany jeszcze załóżmy 100 lat temu. To jest jeden z budynków znajdujący się w Krakowie. Tutaj mamy przerwę między lekcjami. Jest przerwa między lekcjami, dość dużo osób wtedy wówczas wychodzi na korytarz. Jaki problem tutaj możemy zdiagnozować? No właśnie, ten nasz korytarz. Zbyt duża ilość osób przemieszczających się po schodach podczas przerwy. Jest to związane też nie tylko z waszym bezpieczeństwem, z bezpieczeństwem tutaj uczniów, ale i również, można powiedzieć, korkowaniem się czasami tego korytarza, jeżeli chodzi o schody. Jest problem, który należałoby rozwiązać jak najbardziej. Spróbujmy do niego również się zagłębić. Mamy zdefiniowany problem. Definiujemy tutaj sobie również potencjalne przyczyny, jakie mogą być, jak w pierwszym przykładzie. Uczeń no, jest głodny, idzie do kantyny. Załóżmy, że kantyna znajduje się na parterze. Schodzi z trzeciego piętra na dół i załóżmy, to nie jest tylko jeden uczeń, ale kilku uczniów, więc robi się większy tłok. Przemieszczają się uczniowie z jednej sali do drugiej. No jest, rzeczywiście, no tak jest. Ucieczka przed innymi osobami. No abstrakcyjna, aczkolwiek niektórzy gonią się przed kolegami. Idzie pogadać z kolegami, z uczeń. No tak, no chcemy z kimś porozmawiać z innej klasy. Idzie do sekretarza coś załatwić. Tutaj z panią sekretarką. Rodzic, czy ma wpływ? No mógł przyjść w danej chwili i też spowodował korek na schodach.
Tutaj nauczyciel przemieszcza się do sali, idzie do kantyny. Jak widzicie, macie podobne również potencjalne przyczyny, można je połączyć w późniejszym etapie. Tutaj mamy też kolejne tak jakby potencjalne przyczyny skierowane na przykład na otoczenie. Zbyt duża ilość uczniów w danej chwili, mała przestrzeń korytarza może być, niewystarczająca ilość miejsc postojowych. No, czasami w niektórych szkołach znajdują się ławeczki, krzesła, żeby usiąść, czasami nie, więc to też może mieć wpływ. Metody pracy, no przerwa w krótkim czasie, no krótki czas przerwy jest, muszą się wszyscy gdzieś przemieścić. Praca na jedną zmianę szkoły może tak być, po prostu pracuje szkoła od 8 do 14, jest natłok w danej chwili. Planowanie zajęć pod nauczycieli, może być tak, że plan został przygotowany w ten sposób lub planowanie zajęć było pod ilość klas dostępnych lub pod ilość godzin pracy szkoły, tak jak powiedziałem Wam, między 8 a 14. Co by było, gdyby szkoła pracowała między 8 a 16? Nie wiem. To już musicie sami zdefiniować. Nie ustalono zasad przemieszczania się na przerwie, brak schematów, nieprzestrzeganie zasad BHP przez różne, przez otoczenie, przez pracowników, przez uczniów. Załóżmy, no nie sprawdzono też maksymalnej przepustowości przemieszczania się osób na korytarzu. Ja mówię, no, stary budynek dostosowany był do tamtych realiów. Dzisiaj na przykład jest więcej uczniów w szkole, więc to budynek może spełniać w mniejszym, jest mniej komfortowy niż w innych szkołach. Ale chciałbym Wam tutaj też dać zadanie do zrobienia. Zadanie pierwsze. Ponumerujcie przyczyny problemu z przykładu drugiego. Tak, żebyście też zobaczyli, jak to będzie funkcjonowało. Także wracając tutaj do tych potencjalnych przyczyn tego problemu, starajcie się ponumerować. Tu już macie troszkę ułatwienie. Podzieliłem mniej więcej, jak może to mieć miejsce. To jest przypisane do ucznia, nauczyciela, otoczenia. Następnie przydzielcie etykiety potencjalnych przyczyn na matrycę. Czyli zróbcie sobie matrycę, wrzućcie to na matrycę, zobaczcie, które potencjalne przyczyny będą miały wpływ większy lub mniejszy oraz będą łatwiej lub trudniej do wyeliminowania. Wybierzcie jedną przyczynę z największym potencjałem z pola pierwszego i omówcie to w grupie. Możecie to omówić w grupie, dlaczego to wybraliście, dlaczego to może mieć właśnie największy potencjał, czyli najłatwiej do wyeliminowania, jak i również również mający największy wpływ na realizację tutaj wyeliminowania tej przyczyny. Jeżeli nie znajdziecie, nie przydzielicie tego do pola numer 1, tak jak Wam wcześniej mówiłem, kontynuujecie przy wejście sobie potencjalne z pola numer 2 i spróbujcie również omówić. Ale to może nie koniec. Chciałbym, żebyście też zauważyli, że w przypadku, gdy macie dość dużo zdefiniowanych na przykład w danym kwadracie, w danym polu zadań, potencjalnych przyczyn do wyeliminowania, możecie sobie jeszcze pomóc, i żeby jednak wejść głębiej w ten temat i jeszcze raz to porozdzielać. Zaraz Wam pokażę. W zadaniu B <clears throat> macie, spróbujcie poszukać do 10, załóżmy 10 dodatkowych przyczyn problemu, który tam właśnie wystąpił, jeżeli chodzi o te schody. Ponumerujcie jeszcze raz przyczyny problemu, czyli dodajcie kolejne numerki, które tam Wam wejdą w tej matrycy, na tej matrycy, na diagramie Ishikawy. Jak przydzielicie etykiety potencjalnych przyczyn na matrycę, zróbcie jedno dla pola pierwszego, chyba że nie macie pola pierwszego, to zróbcie dla drugiego. Zróbcie dodatkową matrycę priorytetów, przydzielcie przyczyny do dodatkowej matrycy, żebyście wyłapali tą z największym potencjałem. O co się rozchodzi? Właśnie to zadanie B. Macie matrycę, w którym macie dość dużo zadań, załóżmy przydzielonych do kwadratu do pola numer 1. Rysujecie dodatkową matrycę priorytetów i wybieracie te wszystkie tylko i wyłącznie zadania z pola pierwszego w pierwszej matrycy i definiujecie jeszcze na nowo. Możecie określić więcej informacji, jaki wpływ mają te zadania na eliminację tego problemu i łatwość eliminacji. Troszkę można powiedzieć głębiej, przepisujecie, przerysowujecie te potencjalne przyczyny i układacie. No jak widzicie, no to jest jeden z takich przykładów, załóżmy różowy stick. Posticker tutaj wylądował w ciarce, czyli w tej kwadracie numer 1 i on może mieć największy wpływ na eliminację tego problemu i może być najłatwiejszy do eliminacji i w tym, załóżmy, to będzie wasze pierwsze zadanie, które należałoby zrobić w danym projekcie.
Ale możecie też wykorzystać inne narzędzia w praktyce. Już Wam pokażę. Chciałem Wam przedstawić jedno z narzędzi oferujących na portalu Google. Jest to Jamboard. Łatwe narzędzie, którym możecie się posługiwać w każdej chwili. Zostanie to Wam zapisane gdzieś w chmurze. Tutaj macie tą rybkę naszą, czyli diagram mieszykawy, w którym opisujemy problem. Załóżmy problem, jaki mamy. Uczeń spóźnił się do szkoły. Mamy tutaj też taką rybkę, jak się tym posługiwać. Możecie się dowiedzieć lub ewentualnie sami spróbować. Ja Wam tutaj dorysuję też takie właśnie ości związane właśnie z tym problemem. Ile to zależy od Was, to jest Wasza inwencja twórcza. Możecie to wymazać, możecie dodać. Tu mamy notatki, możecie sobie dodać notatki, ewentualnie właśnie te potencjalne przyczyny, dlaczego uczeń się spóźnił do szkoły. Załóżmy, nie wiem, opóźnienie autobus się spóźnił, nie wiem. To jest taki przykład, lub zaspał. No tutaj nie nastawił zegarka. To są takie przykłady, jak możecie tutaj sobie zdefiniować. Autobus się spóźnił, czyli załóżmy to otoczenie, które jest tutaj, które miało na to wpływ, na potencjalny wpływ. Te przyczyny, które tutaj się znajdują, jak widzicie, łatwo można sobie ponumerować. Możecie określić, co to są za potencjalne przyczyny tych problemów. Możecie to skopiować do kolejnego ekranu. No i tutaj też taka szybka matryca, jak można ją tutaj zrobić, więc jedziemy czwórka, piątka. OK, mamy piątkę, mamy szóstkę tutaj naszej matrycy, którą widzieliście. Siódemka, ósemka, więc możecie, jak widzicie, bardzo łatwo tym sobie zarządzać. Zmniejszymy tak, żeby było łatwe. Jak widzicie, tu pole numer 5, 6, 7, 8 i 9. No i mamy tutaj nasze tutaj potencjalne przyczyny tego problemu, więc również tutaj możecie sobie przydzielić, do której zapomniał stroju na WF, również czy to jest łatwe do wyeliminowania. No jest to łatwe do wyeliminowania, czyli dajemy do góry, czy ma średni wpływ, załóżmy no mały wpływ, no możemy iść na WF bez stroju.
Kolejnym takim z jednych niewielu narzędzi, które możecie wykorzystać w praktyce, jest to Trello, aplikacja łatwo dostępna, na którą możecie się zalogować. Te wszystkie potencjalne tutaj właśnie przyczyny możecie również w bardzo łatwy sposób nimi zarządzać, przydzielać do której ćwiartki, możecie sobie inaczej to zdefiniować. Polecam, spróbujcie, które narzędzie Wam po prostu podejdzie. Ja polecam Jamboard, Trello, ale to już zostaje w waszej kwestii. Ja Wam chciałem na dzień dzisiejszy podziękować, życzyć sukcesów, no i do zobaczenia w kolejnej lekcji.